Żyję, dajcie mi najda. Kup najda i rzuć mi go.
No nie da się wyrzucać rzeczy na Faceicie.
Ejo.
Od razu. O kurwa.
Ej, dawaj przedłużonego, idź tam, idź do niego, dawaj jeszcze raz, na mnie wskocz i ja jeszcze dam ci kolejnego run boosta.
<laughs> Co to miało być? Musi trochę dalej stanąć, tu gdzieś.
<laughs> O.
Jeszcze raz, bo nie było nikogo. <laughs> Nie ma nikogo jeszcze. To trzeba zrobić na tej długiej, na tej długiej trzeba.
A to na to, dobra, na to.
O!
Nie, nie, tutaj zróbmy. Że ja tu będę chodził i ten, i tam wylecimy.
We're doing, yeah.
Yeah. Jak like game board.
Oj, oj, oj.
Holy shit.
Nie ma nikogo, no!
Oho.
We get
No.
two dicks, man.
Oj, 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 oj! Jeszcze raz, dawaj, teraz.
Yeah.
Oj, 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 oj. Nie! Rejon, pomszczę cię!
No nie, ja się mogę się ruszyć.
Eee, kurwa!
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, bo był jeszcze jeden na heavenie. Ej, bo podchodzą tu. Szybko! Kacper, Kacper! Kacper! No i kompa mu wywaliło.
Ten pass, yeah. He's here.
Ten, co podaje info na rozgrzewce.
He's coming to you guys.